Dobra, leć. Zobacz, czy jest na słuchawkach, słyszysz nas?
Halo, halo, słychać?
Dobra, okej.
Doskonale.
I 3, 2, 1.
No dobra, to możemy zaczynać.
Sprawdzenie połączenia.
Witamy wszystkich na naszym kolejnym live'ie. Mamy dzisiaj Patryka, który reprezentuje Katalog Marzeń, naszego partnera. I mamy mnie, jak zwykle niestety nadal nudno, tutaj póki co bez zmian, chociaż może w przyszłym roku coś w tym temacie się zmieni. A tymczasem spotkaliśmy się, żeby opowiedzieć Wam więcej o skokach spadochronowych, ponieważ pojawiło się sporo pytań właśnie na profilu i Patryka, i profilu Katalogu Marzeń. Pytań o skoki spadochronowe, takie tandemowe, o skoki w kursie AFF i takie bardziej życiowe pytania, bym powiedziała. I na wszystkie postaramy się dzisiaj odpowiedzieć.
Słuchajcie, sesja jest z waszych pytań, to wy to zadawaliście, katalog prosił was o te pytania i naprawdę spłynęło ich sporo. Wybraliśmy jakieś tam w naszym przeświadczeniu najciekawsze, wiele się powtarzało, a więc to jest taka typowa sesja Q&A. A ja zacznę, bo dużo pytań było też do SkyCampu, do organizatora i w ogóle do organizatorów skoków spadochronowych, żeby dowiedzieć się, jak pewne rzeczy wyglądają. I tu pierwsze pytanie, takie najbardziej powtarzające się, to było, czy trzeba mieć jakieś predyspozycje albo jakieś, nie wiem, specjalne właściwości umysłowe, żeby zostać skoczkiem.
Żeby zostać skoczkiem spadochronowym, tak naprawdę jest kilka ograniczeń zdrowotnych, jednak jest to sport podwyższonego ryzyka, więc pewne predyspozycje trzeba mieć. Natomiast tak, nie ma specjalnie ograniczeń wiekowych, pomimo tego, że panuje przeświadczenie, że można zacząć skakać od 16 roku życia, nie jest to prawda. Skoki można zacząć nawet wcześniej, dopiero licencję spadochronową można zacząć mając lat 16, można ją wtedy zdobyć, natomiast nasza najmłodsza studentka miała lat 14, również i to była Oliwia, studentka, która skończyła w zeszłym tygodniu.
Pozdrawiamy, Oliwka.
Pozdrawiamy. I również Andrzej Sołtyk, który obecnie jest mistrzem świata w ogóle w zawodach tunelowych, również zaczął kurs AFF właśnie w wieku 14 lat. Także nie ma tutaj tej dolnej granicy wieku, natomiast jest na przykład granica wzrostu. I tutaj 130 cm wzrostu trzeba mieć, aby zacząć taki kurs. Mamy też górną granicę, ale tym razem wagi. Taka waga do skoku w tandemie to jest 100 kg, a w przypadku kursu AFF jest to 115 kg. Także takie ograniczenia, powiedzmy, wstępne, również pewne rzeczy zdrowotne nas ograniczają i tutaj przykładowo epilepsja jest takim ograniczeniem, poważne schorzenia układu krążenia, serca, niedawne przebyte jakieś urazy kręgosłupa, ale również na przykład ciąża też jest takim chwilowym, kilkumiesięcznym ograniczeniem, które trzeba wziąć pod uwagę.
Generalnie, jeżeli jesteśmy w miarę zdrowi, jesteśmy takim normalnym, zdrowym człowiekiem, bez jakichś <laughs> właśnie, normalne to może nie jest najlepsze słowo, ale zdrowym człowiekiem, to tak naprawdę tych przeciwwskazań raczej nie będzie.
Normalnym.
Minimalna szansa, żeby coś się stało. Jeżeli chodzi o psychiczne, no to też to zdrowie psychiczne jest pewnym ograniczeniem na pewno. Jeżeli jakby ciężkie choroby jakieś psychiczne na pewno będą ograniczały.
To znaczy tak, my tu nigdy nie, można tak powiedzieć, że nie wszyscy tu jesteśmy do końca normalni. Jednak wyskakujemy z samolotu z 4000 metrów, ze sprawnego.
I to ze sprawnego.
Większość pilotów raczej określa nas jako zupełnych szaleńców. Nie zgodzę się. Natomiast rzeczywiście jest coś takiego w nas, że dążymy do tej adrenaliny, część z nas jest po prostu od niej uzależniona, ale jeżeli ktoś z Was myśli o tym, żeby skoczyć ze spadochronem, zrobić coś szalonego, to wierzcie mi, jest to całkowicie normalne. Jeżeli odczuwacie strach, również jest to normalna rzecz w takiej sytuacji.
No dobra.
Teraz tak, było pytanie do nas, to teraz ja zadam pytanie do Patryka. Powiedz mi, co skłoniło Cię do pierwszego skoku? Takie pytanie padło od uczestników.
W ogóle sama historia skakania u mnie trochę sięga kawałeczek dalej. Ja jako dzieciak byłem mega strachliwym dzieckiem, jeżeli chodzi o wysokość. Strasznie się wszystkiego bałem, łącznie z tym, że jadąc do parku rollercoasterów z moimi braćmi, ja jeździłem tylko na ręcznych takich nożnych go-kartach i tyle, nie byłem w stanie wejść na żadną karuzelę. I w wieku 18 lat postanowiłem zacząć łamać te swoje lęki, bo mnie to strasznie denerwowało. Skoczyłem na bungee, no i po bungee znajomi zaprosili mnie na kurs Static Line'a. To jest taka odmiana skoków spadochronowych. I od tego się tak naprawdę wszystko zaczęło. Od tego, że przełamałem ten mój pierwszy lęk i doszedłem do wniosku, że to jest super.
Okazało się, że to nie jest aż takie straszne.
Tak! Znaczy to jest straszne, ale to jest taki fajny strach, taki, który daje emocje, adrenalinę, nie taki dokładnie, bardziej taki motywujący niż zatrważający i kulący człowieka w sobie.
Bardziej mobilizacja.
Także to jest tak moja króciutka historia.
A skąd w ogóle był u Ciebie pomysł na skoki spadochronowe?
Znajomi.
Po prostu. Czyli oni po prostu przyszli do Ciebie z takim tematem i Ty wcześniej o tym nie myślałeś, tylko oni przyszli i powiedzieli, słuchaj, a może coś takiego?
Ja myślę, że to jest w ogóle...
A Ty stwierdziłeś, okej, zróbmy to.
Dokładnie tak było. Karolina, którą zresztą pozdrawiam, Karolina po prostu powiedziała, że organizują taki kurs na linę statyczną. To polega na tym, że się wyskakuje i od razu samolot wyciąga paczkę ze spadochronem.
Lina.
Tak, lina wyciąga od razu, także nie ma tego spadania, tego lecenia fajnego.
Nie ma tego, co jest najfajniejsze w skoku, czyli nie ma swobodnego spadania, bo jesteśmy od razu na otwartym spadochronie.
No dokładnie, tak jest, tak jest.
I od razu podkreślmy, że taka jest właśnie różnica pomiędzy kursem Static Line a kursem AFF, czyli w Accelerated Freefall.
Czyli accelerated. Tak jest.
Czyli mamy kursy static line'owe, które polegają na tym, że właśnie wyskakujesz i lina od razu otwiera ci spadochron, nie ma swobodnego spadania. I mamy kursy AFF, w których każdy skok jest 4000 metrów i lecimy przez prawie minutę z zamkniętym spadochronem i tutaj cała robota jest po naszej stronie, żeby ustabilizować sylwetkę i umieć zrobić te kilka pierwszych podstawowych ćwiczeń w powietrzu.
No dobra, nie po naszej stronie, bo ja Jako uczestnik mam jeszcze obok siebie dwóch instruktorów profesjonalnych, więc w razie czego to <laughs> wszystko jest pod kontrolą.
Oczywiście. My jesteśmy od tego, oczywiście, że tak.
<laughs>
Nasza robota będzie zrobiona, zapewniam pana.
Tak jest.
<laughs>
Słuchajcie, ja jestem świeżo po tym kursie AFF, oddałem dopiero 20 parę skoków, więc naprawdę jestem na samym początku, doskonale to wszystko pamiętam, te emocje, fenomenalna sprawa, ale były też, wiele osób ma takie obawy, co jeśli na przykład okaże się na górze w samolocie, że mam lęk wysokości.
No to powiem tak, trochę muszę obalić taki mit, dlatego że na górze, na 4000 metrów to się na pewno nie okaże. I teraz dlaczego tak jest? Nasze mózgi, sięgając już trochę parę milionów lat wstecz, tego okresu, kiedy jeszcze byliśmy prawie człowiekiem, ale jeszcze troszeczkę byliśmy, powiedzmy, na drzewach, <laughs> nasze mózgi po prostu, mówiąc krótko, nie ogarniają czegoś takiego jak wysokość, jeżeli jesteśmy powyżej 300 metrów. Bo poniżej to, co widzimy, to faktycznie nasza głowa jest w stanie przerobić na wysokość i rozumie, że jak spadnie, to będzie bolało, tak chyba w dużym skrócie.
Faktycznie, nasi przodkowie wchodzili na klifach, które były wysokie i spadali z nich i tego się realnie bali, ale na 4000 raczej chyba nikt nie był.
Tego się bali, tak. Nikt nie był w stanie na takie wysokości wejść. W związku z czym powyżej 300 metrów nasza głowa przestaje myśleć o tym, co widzi jako o wysokości, tylko traktuje to bardziej jako pejzaż. Był kiedyś taki mem, który wiralowo rozszedł się przynajmniej po naszym światku spadochronowym, że skoki spadochronowe to nic innego, tylko takie szybko zoomowane Google Mapsy. <laughs> No nie?
<laughs> To jest prawda, to autentycznie tak z góry wygląda.
I trochę faktycznie trochę tak jest. I czy ktoś z nas się boi Google Mapsa? No nie.
No nie.
Także obalę ten mit, nie ma czegoś takiego jak lęk wysokości na 4000 metrów, natomiast rzeczywiście może być lęk przestrzeni, to jest już coś innego, a przestrzeni faktycznie mamy tam mnóstwo. Sam fakt, że wychodzimy z lecącego, pędzącego samolotu, mamy skoczyć ze spadochronem, mamy lecieć 200 km na godzinę, no to umówmy się, jest to coś, co faktycznie budzi lęk, budzi strach. I teraz pytanie, do którego dążę, czy do odpowiedź, której chcę właściwie udzielić na to pytanie, jest taka, że może się tak zdarzyć, że na 4000 metrów ktoś po prostu odmówi skoku. I zdarzało się to zarówno w kursie AFF, jak i w skokach tandemowych. Niezwykle rzadko. Natomiast <laughs> niezwykle rzadko, głównie dlatego, że jeżeli tam się rozmyślisz, no to niestety kasa przepada. Takie prawo rynku niestety. Natomiast wiadomo, że może tak się zdarzyć. I nigdy nikogo do skoku nie zmuszaliśmy. Wychodzimy z założenia, że to jednak robimy dla przyjemności. I to ma być coś takiego, że to my wewnętrznie przełamujemy ten strach, to my wyskakujemy, tak? My nie chcemy do niczego zmuszać. Jeżeli to ma się okazać, że jakby ktoś został do skoku przymuszony i było To dla niego traumatyczne przeżycie, no to tak naprawdę przecież nie o to chodzi.
Właśnie istnieje taki mit, że jeżeli będziesz się bał, to ktoś cię wypchnie z tego samochodu. To jest bzdura.
Nie, nie, nie. Nikt cię nie będzie wypychał. Chodzi o to, żebyś ty skoczył. I zapewniam, że satysfakcja płynąca z tego faktu jest absolutnie nie do porównania z niczym innym.
Fenomenalna. Mój pierwszy skok w życiu to był skok w tandemie i popełniłem jeden gigantyczny błąd. Znaczy teraz już troszeczkę mniej, bo poszedłem na kurs i jakby skaczę dalej, ale gdybym skakał, miał tylko skakać raz w życiu, nie wziąłem filmowania. I byłem tak na siebie wściekły z tego powodu, bo no właśnie, ja wiem, mea culpa. Naprawdę, wtedy pożałowałem jakiejś tam drobnej dopłaty, a 2 tygodnie.
Pamiętasz coś w ogóle z tego skoku?
Ja z pierwszego skoku pamiętam tyle, że byłem w samolocie, później był pęd i później było lądowanie. A ja tam już robiłem jakieś dużo innych ciekawych rzeczy. No i to był mega... Strasznie byłem na siebie zły, że tego nie zrobiłem, bo <laughs> później wszyscy...
No, umówmy się, pierwszy skok jest tylko jeden.
Dokładnie, dokładnie. Dobra, mamy jeszcze takie, to jest dosyć ważne pytanie też i oprócz pytań nawet online dostałem je kilka razy na żywo. Jak dba się o bezpieczeństwo skoków w trakcie, jakby jak całość, ekipa, SkyCamp i instruktorzy dbają o bezpieczeństwo. No tu mamy taki przykład.
Ojejku, <laughs> to jest pytanie z cyklu Studnia bez dna. Moglibyśmy na ten temat zrobić całkowicie osobnego live'a i niewykluczone, że tak kiedyś zrobimy. Powiem tylko pokrótce. Jakby organizacja skoków spadochronowych to jest układanka wielu różnych puzli i nad każdym z nich jakby musimy mieć roztoczony osobny trochę taki parasol bezpieczeństwa, a nad tym wszystkim jest jeszcze jeden taki większy parasol. I teraz mamy takie elementy jak na przykład sprzęt spadochronowy. Ważne jest to, proszę bardzo, to jest jeden z takich właśnie spadochronów. Może go troszeczkę pokażemy. O, tak on wygląda. W takim plecaku mieści się spadochron główny, on jest w tej części, oraz spadochron zapasowy, który jest w tej części. Mamy również automat spadochronowy, który jest tutaj. Właściwie to jest tylko wyświetlacz tego automatu. I jak sama nazwa wskazuje, automat automatycznie otworzy nam spadochron zapasowy, jeśli zapomnimy tego zrobić, jeśli, nie wiem, stracimy przytomność w skoku, to już są takie bardzo ekstremalne sytuacje. Natomiast on po prostu samodzielnie oblicza naszą wysokość i utratę tej wysokości i w odpowiednim momencie, jeżeli stwierdzi, że nie mamy otwartego spadochronu, to po prostu otwiera nam od razu spadochron zapasowy. Mamy tutaj też uprząż. Ta uprząż jest regulowana, w związku z czym dzięki temu można ją dopasować do osób o różnym wzroście i o różnej wadze. I taki spadochron musi być w dodatku raz na 6 miesięcy poddany takiemu dodatkowemu przeglądowi, czyli można powiedzieć, że tak jak samochód raz na jakiś czas trzeba oddać do sprawdzenia, to tak samo tutaj spadochron też raz na 6 miesięcy musi być sprawdzony przez wykwalifikowaną osobę, jaką jest rigger, czyli po polsku mówimy mechanik spadochronowy.
Ale tak się w sumie nie mówi, wszyscy mówią rigger. Także to jest sprzęt. Natomiast oprócz tego mamy jeszcze na przykład samolot, który również trzeba weryfikować, wysyłać na przeglądy, trzeba dbać o jakość paliwa, trzeba dbać o samą technikę lotu, żeby to wszystko było bezpieczne. Oprócz tego jest wyznaczanie miejsca do zrzutu skoczków, bo mamy na przykład różne warunki atmosferyczne w danym momencie czy w danym dniu. Jeżeli wieje silny wiatr, trzeba na przykład ustalić takie miejsce do zrzutu, żeby skoczkowie po otwarciu spadochronu mogli bezpiecznie dolecieć do lotniska. Czasami są takie warunki atmosferyczne, że mamy przykładowo chmury, które są na niskiej wysokości, co oznacza, że skoczkowie po otwarciu spadochronu nie będą widzieli ziemi, czyli nie będą wiedzieli, dokąd lecieć. Trzeba odpowiednio te warunki atmosferyczne ocenić, określić, czy warto w takie warunki faktycznie skakać, czy nie. I jeżeli, taką mamy przynajmniej zasadę, jeżeli my mamy wątpliwości, znaczy, że po prostu lepiej nie lecieć.
I ta zasada obowiązuje, powiem Wam, wszędzie. Jeżeli pojawiają się wątpliwości, to lepiej wszystko odwołać niż stworzyć jakiekolwiek ryzyko. Ja od mojej strony, jako skoczek jeszcze pod nadzorem instruktorskim, to jest tak, że ja się ubieram w taki spadochron i tutaj oprócz tego, że ja sobie go sprawdzam, to jeszcze instruktor podchodzi, sprawdza po kolei przed każdym skokiem wszystkie elementy, czy na pewno tutaj jest zawleczka spadochronowa w odpowiednim miejscu, czy druga zawleczka od spadochronu awaryjnego też jest w odpowiednim miejscu, czy tam jest ten certyfikat odpowiednio jeszcze ważny i tak dalej. Tych rzeczy jest multum i naprawdę z tego powodu skoki spadochronowe są tak naprawdę bezpiecznym sportem, bo jakby paradoksalnie naprawdę statystycznie ten sport jest bardzo bezpieczny, patrząc na same statystyki, tak?
Paradoksalnie tak.
Więc to się nie bierze z niczego, bo gdyby ludzie skakali sami sobie o tak, to pewnie byłby to mniej bezpieczny sport, ale właśnie ze względu na wszystkie te procedury, na wszystkie sprawdzanie 10 razy różnych układów, wyspecjalizowanych ludzi, którzy układają te spadochrony w specjalny sposób i tak dalej, i tak dalej.
No słuchajcie, oprócz tego tak naprawdę każdy ośrodek spadochronowy musi przechodzić audyty raz na jakiś czas. Te audyty na przykład robi Urząd Lotnictwa Cywilnego. Na taki audyt trzeba być gotowym, trzeba wiedzieć za każdym razem, jak te skoki organizować. Nie chcecie <laughs> nawet wiedzieć, ile jest formalności jakby w tym zakresie. I jakby, tak jak mówię, tych puzli, które trzeba ułożyć w jeden spójny obraz, którym są skoki spadochronowe, jest naprawdę sporo. W naszym ośrodku szkoleniowym w SkyCampie pracuje w tej chwili, tak wszystkich policzyć, myślę, że między 40 a 50 osób. I każda z tych osób jest odpowiedzialna za inny wycinek. Niektórzy układają spadochrony, inni filmują skoki tandemowe, inni je montują, inni planują skoki w manifestie, w takim biurze naszym tandemowym. Jeszcze inne osoby są odpowiedzialne za komunikację pomiędzy ziemią a samolotem, czyli żeby synchronizować ten wyrzut skoczków tak, żeby było bezpiecznie. Są osoby, które po prostu odpowiadają za pilotaż, czyli nasi piloci. Tutaj chciałam serdecznie pozdrowić Michała, który wczoraj wykonał 23 wyloty bez wyłączania, więc naprawdę zrobił taką robotę.
Szacun ogromny i bardzo dziękujemy za wczorajszy dzień, bo naprawdę dużo, dużo się działo.
Dzięki, Michał, ja też poskakałem, także jestem beneficjentem twojej ciężkiej pracy. Bardzo dziękuję. Dobra, co tam mamy jeszcze dalej?
Słuchaj, bo tutaj mamy jeszcze parę pytań do Ciebie. Pytanie, na które co prawda ja znam odpowiedź, ale odpowiedz Ty proszę. Jak można zacząć skakać ze spadochronem?
Słuchajcie, dla mnie przygoda ze spadochronem zaczęła się, powiedzmy tak, według książki. Najpierw poskoczyłem z tandemem, na spokojnie. To jest ten skok, kiedy tak naprawdę nic nie trzeba, po prostu człowiek ma się cieszyć i przeżywać tą chwilę. Jeszcze nie trzeba się zastanawiać nad otwarciami, pozycją i tak dalej. To jest taki najlepszy początek, żeby zacząć i liznąć trochę i zobaczyć, czy nam to leży.
Dokładnie tak.
Później drugim moim, powiedzmy, etapem było właśnie ten wspomniany static line, czyli te skoki na linę, gdzie też to jest troszeczkę taki uproszczony AFF, bo nie ma całej tej procedury i elementu swobodnego spadania. To jest tylko po prostu sama tak naprawdę wyskok i lot na czaszy i lądowanie, więc taki spokojny też można się, powiedzmy, kolejny etap.
Mhm.
Ale to nie jest etap niezbędny, bo tak naprawdę można podejść do kursu AFF od razu, i to już jest ten pełny kurs, po którym tak naprawdę jeszcze pod nadzorem instruktorskim, ale skaczemy już sami wychodzimy z tego samolotu, sami lecimy, sami się ustawiamy, otwieramy, szacujemy swoją pozycję, wybieramy miejsce, gdzie zaczniemy rundę do lądowania, robimy tę rundę, odpowiednie tam elementy i lądujemy.
To może od razu dodam, że jak jesteś na spadochronie podczas kursu AFF, to nie musisz tego wszystkiego sam robić.
Dokładnie.
Jesteś na radiu, to znaczy masz w kasku włożone radio, instruktor jest na ziemi i tak naprawdę podpowiada ci, czy polecieć w prawo, czy polecieć w lewo, w jaki sposób ustawić się pod wiatr i w którym miejscu zacząć rundę. Bo oczywiście omawiamy to na ziemi, ale potem jest jednak ten pierwszy skok, tak? I jesteś pierwszy raz na spadochronie.
I dokładnie tak to wyglądało. Dokładnie tak to wyglądało. Przez cały praktycznie kurs AFF ja byłem na radiu, może z wyjątkiem tego skoku ostatniego, czy tam przedostatniego. No ale później przychodzą te pierwsze skoki i to jest najpiękniejszy etap, kiedy już pierwszy raz jest się samodzielnie w samolocie, już trzeba się w tej społeczności odnaleźć, już pewne procedury, powiedzieć, co się będzie skakało, jak się będzie skakało, ustawić się w odpowiedniej kolejce, właściwie ustawia nas wyrzucający, ale staje się taką częścią tego świadka tych indywidualnych solo spadochroniarzy. To jest fenomenalne.
Tak. Panuje takie przekonanie wśród skoczków i właściwie każda jedna osoba, która skacze swój pierwszy skok samodzielny po kursie, powtarza mi zawsze to samo. To był najdłuższy skok w moim życiu. Dlaczego? Bo instruktor nie zawraca tyłka innymi rzeczami. Nie mówi, co masz robić, nie mówi, że teraz obrót, teraz delta, czyli taka pozycja przemieszczająca nas do przodu, nie mówi, kiedy symulacja, nie podpowiada, żeby sprawdzać wysokość na wysokościomierzu, który mamy na ręce. Przez to, że jesteśmy samodzielni w tym skoku, nie dość, że co chwila się tą wysokość sprawdza, bo już wiadomo, że nikt nie podpowie, To jeszcze ten skok tak jakby mentalnie się wydłuża. Masz wrażenie, że po prostu skaczesz, że on jest dłuższy.
Miałem dokładnie takie samo wrażenie. Mój skok na licencję, znaczy na zakończenie kursu AFF to było takie wszystko na styk i zrobiłem to wszystko, otworzyłem się, byłem szczęśliwy. A w moim pierwszym skoku takim samodzielnym zrobiłem dokładnie wszystko to samo, co zrobiłem na wszystkie te ćwiczenia, które robiłem na kursie na AFF, na ostatnim skoku. I patrzę na wysokościomierz, zostało jeszcze 2,5 tysiąca. Otwierałem się na 1800, jest jeszcze kupa czasu i w sumie nie wiedziałem, co ze sobą zrobić, bo zrobiłem wszystko to, co do tej pory i jeszcze był luz. To było niesamowite przeżycie i wszystkim serdecznie to polecam.
Tak, tak.
Mamy teraz jeszcze takie pytanie odnośnie tandem pilotów, z którymi skacze się w tandemie. Ile właściwie trzeba mieć skoków, ile taka osoba musi mieć, żeby zostać tandem pilotem?
Mhm. No to jest <laughs> w sumie dosyć długa droga. Trzeba mieć 1000 skoków, żeby w ogóle podejść do kursu na tandem pilota. I podobnie jest z instruktorami AFF. Także taka droga zawodowa w ogóle do zarobkowego skakania wygląda w ten sposób, że najpierw po ukończeniu 50 skoków masz licencję tak zwaną PJB, czyli świadectwo kwalifikacji wydawane przez Urząd Lotnictwa Cywilnego. Później po 200 skokach możesz wziąć udział w kursie na PJC, które uprawnia Cię m.in. do skoków na pokazy, ale również do sprawdzania studentów w takim wylocie. Możesz ich wtedy sprawdzić, tak jak robią to instruktorzy. Możesz ustawić kolejność w danym wyrzucie, więc faktycznie ta licencja C dodaje Ci jakby parę cegiełek do tego, co możesz jakby w życiu robić skocznym.
I można skoczyć z kimś, na przykład znajomym, kto jest po kursie AFF, a jeszcze nie ma licencji.
Zgadza się. I to jest chyba najfajniejsza rzecz, którą daje licencja PJC, ponieważ rzeczywiście taka osoba jest już na tyle doświadczona, że może skakać z osobami, które ukończyły kurs AFF, ale jeszcze nie mają własnej licencji. Później idziemy dalej, czyli następny próg to jest 500 skoków i jak ma się 500 skoków, można przystąpić do takiego pierwszego kursu instruktorskiego, który uprawnia taką osobę po przebyciu odpowiednich procedur i również praktyki instruktorskiej, uprawnia do prowadzenia teorii podczas kursu AFF oraz do sprawdzania studentów i brania faktycznie nadzoru instruktorskiego nad tymi studentami, czyli właśnie weryfikujemy wtedy na ziemi, sprawdzamy meteo, czyli pogodę i decydujemy, czy taka osoba może skoczyć w dane warunki atmosferyczne, czy nie. I ten instruktor jakby pierwszy, naziemny można powiedzieć, to jest właśnie po tych 500 skokach. Ale dalej mamy ten próg kolejny, czyli 1000 skoków i to jest, można powiedzieć, takie top on the top. Właściwie sięga, no powiem szczerze, to jest bardzo, bardzo różnie.
Ile to trwa mniej więcej, tak?
Są osoby, które są w stanie ten pierwszy 1000 skoków zrobić powiedzmy w 4 sezony.
Wow.
Spadochronowe, ale najczęściej jest to powiedzmy między 6-8 sezonów. No wszystko zależy od
Czyli 6-8 lat mniej więcej trwa dojście do tego etapu. Ciągłego skakania i to intensywnego.
Wszystko zależy. Ciągłego, bo to też nie może być tak, że na przykład, nie wiem, przyjeżdżasz na strefę i skaczesz, nie wiem, w sezonie 20 razy i liczysz na to, że w 6 sezonów ci się nagle zrobi z tego 1000, no bo jakby tak się nie da, matematyka to wyklucza. Natomiast jeżeli faktycznie jesteś zaangażowany w to skakanie, jeżeli chcesz to robić w życiu i rzeczywiście czujesz, że to jest po prostu twoja ścieżka, to po prostu musisz być cały czas na lotnisku, skakać, skakać i jeszcze raz skakać. I wtedy faktycznie te 6-7 sezonów to jest taki realny horyzont czasowy.
A, to jest cudowne. Ja dopiero zaczynam, jestem, mówię, po 28 skoku w tej chwili, ale ja już wiem, że ja na pewno już teraz w tym roku mam nadzieję, że uda się zrobić licencję PJB. No i za jakiś czas będę cisnął na PJC.
A powiedz mi, bo było tutaj takie pytanie właśnie od internautów.
<laughs> Od naszych słuchaczy.
To jest takie ładne słowo, prawda?
<laughs>
Internauci. Słuchajcie, pytanie było takie, czy jeżeli miałbyś teraz jeszcze raz podjąć decyzję, to też byś zrobił ten kurs static line'owy, czy od razu byś poszedł na AFF?
W sumie chyba poszedłbym na AFF po prostu najpierw, ale statika zrobiłbym sobie kiedyś przy okazji.
Okej.
Tak w formie takiego fanu, żeby zobaczyć, jak to jest, no bo to jest zupełnie inne doświadczenie, ale myślę, że w tej chwili obecnej już zacząłbym od AFF.
Bardziej jak to jest? Bo to jest trochę tak, jak powiedziałeś, czyli ten static line właściwie jest takim wstępem, dlatego że uczymy się tam tylko i wyłącznie jakby lotu na czaszy. Nie ma tego swobodnego spadania, a z kolei w kursie AFF jest zarówno swobodne spadanie, jak i też ta część związana ze spadochronem, więc to jest wtedy takie trochę powtarzanie.
Dokładnie, to jest tak jakby robić trochę prawo jazdy tylko na automat. No dobra, ale później tak musisz zrobić to prawo jazdy na zwykłe, więc po co jakby...
Na full.
No wydaje mi się, że lepiej po prostu zacząć od AFA. To jest takie sensowniejsze.
Ja osobiście też tak uważam.
Teraz tak, mam jeszcze takie pytanie, a trochę śmieszne. Czy można wykonać fikołek podczas skoku?
<laughs> To nie jest wcale aż takie śmieszne pytanie, bo zdziwiłbyś się, ile osób o to pyta. Ostatnio na naszym kanale TikTokowym pyta o to bardzo dużo osób, czy można wykonać fikołka w powietrzu. Można, zarówno jak w momencie, kiedy się wyskakuje z samolotu, czyli można wyjść z saltami, jak i w samym swobodnym spadaniu. Jesteśmy już podczas kursu AFF nauczeni, jak szybko odzyskiwać stabilność w powietrzu, w związku z czym nie ma najmniejszych przeciwwskazań, żeby zrobić tak zwanego front flipa, albo back flipa, albo beczkę, czyli przewrót przez bok. Natomiast nie można tego zrobić w tandemie. Wynika to z tego, że para tandemowa tak jak leci, brzuszkami w dół, tak na górze mamy tak zwanego draga, czyli taki spadochronik stabilizujący nas, po to, żeby po pierwsze lecieć odrobinę wolniej, niż wynikałoby to z wagi dwóch skoczków. Dajemy wtedy też szansę kamerzyście, żeby był w stanie <laughs> lecieć razem z nami. Natomiast jeżeli mamy ten spadochronik stabilizujący, no to nie ma szans, żeby wykonać wtedy fikołka, no bo byłoby po prostu ryzyko zaplątania się w to.
Rozumiem. Jak to wygląda? Czy skoki spadochronowe jakby dla ludzi, którzy przyjeżdżają na SkyCamp, to jest bardziej, są prezenty, czy to od razu ludzie przyjeżdżają sami sobie skakać, czy jak sądzisz?
Bardzo różnie, bardzo różnie. Myślę, że mogę chyba powiedzieć, że to jest tak mniej więcej pół na pół.
Okej.
Jest mnóstwo osób, które dostają to w prezencie, bo miały takie marzenia od zawsze i tutaj czy na urodziny, czy z okazji, nie wiem, ukończenia szkoły, czy z okazji jakichś jubileuszy na przykład, albo czasami z okazji ślubu ludzie skaczą. Także tutaj bardzo często jest to faktycznie forma prezentu. Natomiast sporo osób po prostu ma taki pomysł, żeby skoczyć, po prostu przyjeżdżają, zapisują się i skaczą. Tutaj faktycznie sporo też jest takich sytuacji, w których przyjeżdża para, z czego jedna z tych osób miała prezent, a druga po prostu zdecydowała się skoczyć razem z tą osobą, która...
Dzisiaj były chyba dwie takie pary, że przyjechali, dziewczyny postawiły chłopakom skoki, oni skoczyli i w tym momencie dziewczyny już chyba się zapisały same na tandemy, bo już są, tak im się to spodobało, zobaczyły te emocje, tak, zobaczyły te emocje, ten fun, który chłopaki mieli i po prostu...
Tak, dokładnie tak. Zazdrościły. <laughs> Tak. A też najfajniej jest, jeżeli para na przykład leci razem w samolocie, tak? Bo oni wtedy się widzą, są razem w samolocie, mogą sobie przybić piątkę przed wyjściem z tego samolotu.
No w sumie to nie jest piątka, bo jest taki specjalny, jest taka genialna tradycja w samolocie i to nie jest zwykłe przybijanie piątki, to jest takie powiedzmy insight spadochronowy i to wygląda tak, że tuż przed wyjściem, chwilę przed wyjściem jest taki gest, że tyk, tyk i tyk.
Tak.
No i mamy taką zasadę, tak ja zawsze tak mówię, że no to jest dla spadochroniarzy, tak jak widać, że tak robią, to spadochroniarze, nie?
Tak, tak, dokładnie.
<laughs> Także
Tak to właśnie wygląda i to mniej więcej na 3,5 tysiąca metrów, czyli wtedy, kiedy zbliżamy się już do wysokości wyjścia, to jest takie, można powiedzieć, spadochronowe pozdrowienie. Przez to, że w samolocie jest bardzo głośno, no to nie krzyczymy do siebie powodzenia, ani nie krzyczymy do siebie miłego skoku. To jest po prostu taki gest, który wyraża po prostu to wszystko. A powiedz mi jeszcze, Patryk, bo też było takie pytanie, w jakich miejscach już skakałeś i jakie jeszcze zamierzasz odwiedzić?
o jest lista rzeczy, które zamierzam, to w ogóle to można by rozwinąć rolkę papieru toaletowego i rzucić. Na razie ja skakałem tylko na static line na południu Polski, a no i tutaj w SkyCampie, właściwie nie tutaj, bo ja zaczynałem w Kazimierzu Biskupim, ale ze względu na to, że strefa przeniosła się teraz pod Poznań, więc jest bliżej, jakby lepiej komunikacyjnie i w ogóle, to teraz skaczemy tak naprawdę, skaczę właściwie tylko tutaj, ale jeżeli chodzi o to, co ja zamierzam, ojejku, po pierwsze jest taka opcja, w ogóle spadochroniarstwo to nie jest sport pod tytułem bieganie, że po prostu poprawia się troszeczkę czasówkę i to jest takie, że się coś tam dociąga, jest milion różnych możliwości rozwoju, można latać freefall, jakieś tam head downy, sity, można latać w formacjach, można wingsuity, jakieś później base'y, proximity, takie bardziej hardkorowe rzeczy powiedzmy, ale jakby tych ścieżek i dróg rozwoju, które naprawdę wymagają czasu, umiejętności i dają kolejne takie fajne etapy, gdzie można sobie odhaczać kolejne, umiem to, umiem tamto, jest mnóstwo.
Wingsuity jeszcze, nie?
Ja to oczywiście wszystko mam na liście, wszystko, łącznie z tym, że można skakać z różnych dziwnych Pojazdów.
<laughs>
No bo można skoczyć na przykład z helikoptera.
Można.
Można wyjść normalnie z helikoptera, złapać się za płot, puścić się i jest super. Można...
Można i to jest mega fajne.
Ja to mam zamiar zrobić, jak tylko będę miał, jakby będzie to dozwolone, z balonu.
Albo z balonu. Z balonu to jest absolutny sztos.
Leci się nie wiadomo gdzie, no to do tego chyba trzeba mieć już PJC, tą licencję 200 skoków i móc lądowo umieć swobodnie lądować w terenie, powiedzmy, przygodnym, bo balon nie leci, nie jest sterowany, tylko leci góra gdzieś na...
Zgadza się. Trochę jest, ja o ile wiem, to trochę jest.
No tak, odrobinkę.
Baloniarze się z tobą nie zgodzą.
Ach!
Natomiast rzeczywiście jakby tutaj mamy tą sterowność mniejszą, więc lecimy w inne miejsce, ale to, co jest naprawdę świetne w skoku z balonu, to jest to, że nie masz strug od samolotu, czyli wychodzisz i to jest tak, jakbyś skakał do studni, po prostu jakbyś nie masz tych strug, więc najczęściej skoczkowie jak wychodzą, ja tak samo pierwszy mój skok z balonu był taki, że wyskakuję, czekam, czekam na strugi, a ich nie ma i po prostu szukam i ich nie ma.
<laughs> Masz rację. Na strugi.
Także bardzo, bardzo fajnie to wspominam.
Świetnie.
Tak samo na przykład bardzo fajne są skoki z szybowców.
Mój kolega Sebastian, pozdrawiam.
Wychodzisz na skrzydło.
Sebastian jest instruktorem akrobacji wysokiej szybowcowej, więc w ogóle mega sztos. A i Sebastian już mi zapowiedział, że robi kurs na wyrzucanie skoczków z bociana. Bocian to jest taki fajny szybowiec, który można tylną część owiewki odsunąć, więc spokojnie jest, pilot ma swoją owiewkę, a powiedzmy skoczek wychodzi, siada sobie na skrzydło, można sobie pomachać do kamery i fu do dołu.
Mhm. Macha. Najlepsze.
Fenomenalnie. Ja Sebastian, jesteśmy umówieni, że tu przyjeżdżasz, także jak to oglądasz, to wiesz, że do ciebie mówię.
Fantastyczne.
<laughs> Dobra, słuchaj, z mojej strony to chyba wszystko. Ja mam jeszcze jakieś takie małe parę pytań, ale też nie przedłużając.
Myślę, że te wszystkie pytania możecie zadawać po prostu w komentarzach i my ustosunkujemy się do tego, czy Patryk, czy ja.
Jasne, jasne.
Także jeżeli coś Was jeszcze nurtuje, to śmiało pytajcie, piszcie. Być może jeszcze podczas tego live'a pojawiały się jakieś pytania, więc
W sumie Zuza, mamy Zuzę w reżyserce, może Zuza, podaj nam jakieś pytania, może są jakieś na bieżąco pytania.
po drugiej stronie.
Po jakim czasie od operacji dysku można wykonać skok AFF?
Wow.
To wszystko zależy. Tak naprawdę najlepiej byłoby spytać lekarza po prostu, bo my nie jesteśmy lekarzami, przynajmniej nie wszyscy z nas, więc najlepiej byłoby poradzić się lekarza. Natomiast jeśli chodzi o lądowanie, to jak będziesz pytać, to możesz od razu